Cześć, w tym odcinku Mini R pięćdziesiąt sześć S, no i problem z sondą Lambda, który objawia się check engine'em i błędem pod komputerem. Jesteśmy w programie I N P A i skąd wiemy o tym, która sonda jest uszkodzona? No, w błędach pod praktycznie każdym testerem diagnostycznym znajdziemy informację, że mamy tutaj lambdę, sondę lambdę za katalizatorem, bank jeden, sensor dwa. Z przodu całkiem od góry jest bank jeden, sensor jeden, a od dołu musimy położyć się pod auto, za katalizatorem jest właśnie sensor dwa. No i uległ uszkodzeniu. Oczywiście te błędy mogą też wynikać z złych odczytów, no ale w tym wypadku raczej będziemy domyślać się i sądzić, posądzać uszkodzenie za właśnie przyczynę tego błędu i check engine'a. No lepiej nie jeździć zbyt długo z uszkodzoną sondą lambda i zająć się tym problemem. Także przechodzimy dalej. Niewymagany jest dostęp do kanału, by wymienić sondę. Wystarczy od przodu położyć się pod auto i od razu tutaj jest ona widoczna. Przewód też tutaj widać, a przynajmniej powinna być gdzieś widoczna ta wtyczka niebieska tam w tle. O, tam. Tylko tak coś nie mogę sfokusować, ale o, jest widoczna wtyczka, więc no wystarczy tylko odkręcić tutaj za tą osłonką. Klucz płaski dwadzieścia dwa, no i wykręcamy. Mam tutaj sondę firmy S K V. Czemu S K V? No bo wielokrotnie we wszystkich praktycznie moich autach części zamienne używam z S K V i nie ma z nimi żadnych problemów, czy to czujniki A B S, czy jak w Mercedesie chłodnica oleju. No, także tutaj też biorę firmę S K V, numer sondy Lambda do Mini R pięćdziesiąt sześć S, sto siedemdziesiąt koni, no to zero dziewięć S K V siedemset trzy. No i tę sondę dobrałem, bo nie można sobie na ślepo kupić, dobrałem na podstawie Real O M. To za chwilę też pokażę, jak to się robi, żeby nie było wątpliwości. No i tutaj wyciągamy sobie, zobaczymy, jak wygląda. Wtyczka niebieska jak oryginał. Przewód, długość pięćset coś milimetrów. Jest i wtyczka. Ciach. Kolor pinów zgadza się nawet z oryginałem. Czwarty pin masa, reszta sygnałowe do komputera.
Bardzo dobrze. No i sama sonda logowana S K V, Gwint dwadzieścia dwa. Tutaj mamy taki plasticzek ochronny. Nawet są podkładki. Tak ona wygląda w całości. No i będziemy ją montować. Pokażę teraz, jak prawidłowo dobrać, e, czujnik, e, sondę lambda właściwie. No, jesteśmy na stronie Real O M i wpisujemy numer W I N, szukamy, e, części, e, znaczy wciskamy tutaj przycisk sz-, szukaj przy W I N-ie i przeglądaj części. Otwiera nam się strona, na której, e, wybieramy układ wydechowy. No i przechodzimy tutaj do sonda lambda. W pozycji sonda lambda w tym katalogu mamy, widzimy tutaj jedyneczka, sonda lambda regulacyjna, no i dwójka na dole, e, to będzie, czy tam właściwie jest inny numerek, e, trójeczka, sonda lambda monitor. Tutaj po kliknięciu nam się podświetla. Mamy numer tejże sondy lambda. Pyk, kopiuj. No i będziemy teraz, tu widzimy w ogóle, do których mm, aut jest ta sonda przeznaczona. Mm, Także to są wystarczające informacje. To jest aktualny numer sondy i według niego będziemy szukać dalej. Teraz będę szukał części w katalogu online, e, na stronie S K V. W Google wpisuję katalog S K V, pierwszy link tutaj do strony S K V, zjeżdżam na dół, wybieram sobie katalog części online. No i u góry jest takie miejsce, pole szukaj części po numerze. Wklejam sobie numer, który przed chwilą, e, z Real O M wyszukałem, wciskam lupkę. Pojawiają się sondy lambda. No i mamy, e, dwa numery, aczkolwiek ja tutaj sugerowałem się obrazkiem, a tak naprawdę jedna i druga sonda są, e, tym samym, więc różnica może tkwić tylko w zwoju, bo i wtyczka ma te same piny, no ale widać, różnica jest tutaj trochę inna, jeżeli chodzi po obrazku, oczywiście, jeżeli chodzi o, e, długość tej sondy, więc no to jest ta prawidłowa. No i wchodzimy, widzimy numer, widzimy obrazki, e, jak wygląda z bliska. No i też, mm, wszelkie informacje, co i jak. Gwarancja trzy lata, liczba przewodów cztery, opór, długość, napięcie. No i możemy zobaczyć też, e, używane w pojazdach. Wybieramy tutaj, e, Citroen, nie, tylko Mini.
Pyk. Cooper S to jest dwa tysiące siódmy rok, sto siedemdziesiąt cztery konie, N czternaście silnik, no czyli jeden sześć pojemność, czyli właśnie to jest ten model. No i po takim sprawdzeniu jestem już pewny. Tutaj numery O E można jeszcze też przeszukać. Jak sobie weźmiemy kontrol F, czyli szukaj, kontrol V, wkleimy sobie nasz numer, no to nawet w wyszukiwarce na pierwszej pozycji jest ten numer B M W, czyli mamy tutaj stuprocentową pewność, że to będzie właśnie ten, to będzie właśnie ta sonda. No i teraz przechodzimy dalej. Wtyczkę odpinamy w ten sposób, że tutaj, gdzie jest ten czerwona, gdzie jest ta kostka i, i czerwony taki, taki dings, takie zabezpieczenie, podważamy i to powinno nam za chwilę swobodnie em, pomóc wydostać kostkę. No, oczywiście dwie dłonie są potrzebne. Wkładamy tutaj płaski śrubokręt, przekręcamy go i podważamy, jeżeli mamy problem, by zrobić to dłonią. No dobra, przyznam się bez bicia, że płaskim kluczem miałem problem, ale nasadka dwadzieścia dwa też tutaj pasuje. I pytanie, jakim cudem pasuje? Przecież jest wtyczka i kabel. No to pasuje takim cudem, że przecież ta sonda i tak jest już uszkodzona do wymiany, więc <laughs> odciąłem kabel i bez problemu nałożyłem nasadkę. No i teraz się sonda elegancko wykręca, o, w ten sposób. Z nową oczywiście nie możemy tak zrobić, bo musimy ją przykręcić kluczem. Porównanie stara sonda, nowa sonda. Nowa sonda zamontowana. No i przy wtyczkach, przy wpinaniu ich z powrotem, pamiętajcie, że od przodu jest wentylator, żeby nie było problemu z tym, że, że te kable będą wpadały w wirniki wentylatora. Wszystko dokręcone. No to patrzymy, czy się tutaj coś poprawiło. Ta do najczystszych nie należała. I zobaczcie, jaki fajny bajer jeszcze jest w S K V. Po taniości do kupienia taki specjalny pokrowiec na fotele. No zawsze kładłem jakieś szmaty, ścierki, cokolwiek tam, albo zmieniałem spodnie. A teraz mówię, eh, nie będę się męczył. No i bardzo fajne e, foliowe takie pokrowce. Elegancko mogę cały brudny usiąść. No i mam wszystko w nosie. Jedziemy. Odpalamy. No klucze wypadły. Odpalamy silnik, odpalamy kompa, kasujemy błędy i zobaczymy, czy powrócą.
Jak widać, błąd sondy lambda nie powrócił po skasowaniu. Pojawił się z powrotem błąd czujnika A B S, ale czujnika no, prędkości koła A B S, ale o tym w innym filmie. No i tutaj jeszcze dobrze by było wykonać adaptację sondy lambda. Zaraz pokażę też, jak to zrobić. W programie I N P A po połączeniu się z silnikiem wybieramy Ansteuern, czyli sterowanie, wysterowanie F sześć, kasowanie adaptacji, czyli żeby komputer pobrał i nauczył się na nowo, F jeden. No i mamy do wyboru Lambda Regelung nach Kat, czyli lambda za katalizatorem, to jest F cztery, czyli zostanie to skasowana, ta adaptacja, i od teraz komputer nauczy się na nowo. Także odpalimy sobie silnik. Check engine zniknął. Patrzymy w błędy. Cały czas jeden błąd związany z czujnikiem A B S, czyli błąd sondy lambda już nie wrócił. Także jeszcze się przejedziemy dla pewności, ale już jestem pewien, że na pewno ten błąd nie powróci. Zapomniałem pokazać, jak to było jeszcze w odczytywaniu statusów. Sonda lambda za katalizatorem, no tu był poza skalą odczyn, odczyt, a teraz widać, że jest gdzieś tam w połowie, powiedzmy. No i wartość zmienia się, czyli działa prawidłowo. No okej, jestem po jeździe próbnej i no tak jak podejrzewałem, nie pojawił się błąd sondy lambda, także jest wszystko ok. No i tym samym można u-, uznać usterkę za naprawioną, rozwiązany problem. Auto jedzie lepiej niż podczas tego błędu, co jest oczywiste. Także wszystko działa jak należy. No i tym samym dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że materiał okazał się pomocny. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam też do lajkowania. Zapraszam też do subskrypcji, szczególnie jeżeli jesteś moim nowym widzem. Pamiętaj też, by odwiedzić moje social media, to jest Instagrama, Facebooka i TikToka. Jeszcze raz dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, udanych napraw, cześć.